Akcja Free Hugs, przytulny gest to nowa akcja Waszego koła naukowego. Dlaczego tym razem postanowiliście pomóc zwierzętom? Stwierdziliśmy, że zwierzęta są taką grupą, która wymaga pomocy. Mówi się, że w Wigilię zwierzęta mówią ludzkim głosem. Chcemy tak do tego doprowadzić, chcemy, żeby one mówiły ludzkim głosem. Stąd pomysł na akcję Free Hacks, przytulny gest. Stwierdziliśmy też, że jest grupa ludzi, którzy bardzo kochają swoje zwierzęta, i bardzo lubią się tym dzielić, to znaczy poprzez media społecznościowe lubią zamieszczać zdjęcia, lubią mówić o tym, co ich zwierzęta robią w danym momencie. I chcemy to wykorzystać, to znaczy chcemy wykorzystać tych ludzi, którzy bardzo kochają swoje zwierzęta do pomocy tym zwierzętom, które tej miłości potrzebują i które jej jeszcze nie mają, bo, bo są w schronisku i które na tą miłość oczekują. No właśnie, bo powiedzmy, że akcja polega na zrobieniu sobie zdjęcia ze swoim pupilem i wstawieniu go na portal społecznościowe i na. Kolejnej osoby. Dokładnie. W taki sposób chcemy e, wykorzystać tych ludzi, którzy te, te zwierzęta mają, posiadają, którzy tym faktem chcą się podzielić ze swoimi znajomymi, e, jak i tym, że po prostu e, biorą udział w zbiórce. W zbiórce, która będzie miała miejsce 15 grudnia. E, która będzie polegała na tym, że ludzie mogą przynosić. Pokarm mogą przynosić różnego rodzaju rzeczy potrzebne zwierzętom w Słonisku. Adrian, opowiedz może, gdzie odbędzie się ta zbiórka i w jaki sposób będziemy mogli rozpoznać wolontariuszy? Zbiórka odbędzie się na starówce, toruńskiej starówce, gdzie wolontariusze akcji będą chodzić po niej i. I z, będą mieli na sobie motywy zwierzęce, różne maski, e, uszy, na przykład wąsy, i tym podobne rzeczy, dzięki którym będziemy w stanie rozpoznać ich i iść, przytulić się do nich i zachęcić innych do, do dzielenia się, dzielenia się tym przytulnym gestem i dzielenia się e, tym, co chci, czym chcielibyśmy e, dzielić się ze zwierzętami, tym, czy, czego potrzebują. A jaki cel sobie założyliście? E, tak naprawdę. My, jako organizatorzy, nie stawiliśmy sobie celu. Stwierdziliśmy, że jeżeli zbierzemy cokolwiek, cokolwiek, co pomoże w schronisku, czyli jeżeli zbierzemy karmę, schronisko też potrzebuje na przykład dywanów, gryzaków. Chcemy, chcemy cokolwiek dać. Akcja zaczyna się na Wydziale Politologii i Studiów Międzynarodowych, ale macie nadzieję, że rozwinie się dalej, poza ramy wydziału? Dokładnie. My jako studenci wydziału, a także z zaangażowaniem wykładowców, chcemy prosić o to, żebyśmy rozpoczęli tą całą lawinę facebookową. No i też mamy taką nadzieję, że jak zaczniemy od nas, poprzez Uniwersytet, dojdzie to do mieszkańców Torunia. Tak, bo na naszym wydziale się zacznie, Tak, ale również na innych wydziałach będzie możliwość zostawienia darów, bo w bibliotekach wydziałowych będą umieszczone specjalne pojemniki, w których będzie można zostawiać, zostawiać to, co chcemy przekazać dla zwierząt. Czy wy już wykonaliście swoje zdjęcia z hashtagiem? Ja osobiście mam. Mam z nim z moim Atosem. Atosik był jeszcze wtedy bardzo mały, był szczeniakiem, jest berneńskim pies, psem pasterskim, więc jest ogromny teraz. Ale właśnie chodzi o to, że w momencie, kiedy ja wstawię swoje zdjęcia, będę mówiła o tym. To jest mój pies Atos, którego bardzo kocham, ale tą miłością chcę też się podzielić. I mam nadzieję, że tak inni ludzie będą robić. Nie wiem jak ty Adrian. już masz? Ja czekam jeszcze na nominację, ale już jestem gotowy, już jestem przygotowany. Czekam tylko, żeby opublikować, ohasztagować. Mam zdjęcie z zwierzątkami mojej współlokatorki. Z panią Norris i z bajką. Z kotem i psem, które niechętnie dzielą się tym, co mają. Nawet wręcz przeciwnie, czasami lubią zabrać, o czym się nieraz przekonałem, ale specjalnie na tą akcję postanowiły, że podzielą się i, i dadzą taki mały gest, który. Jeżeli się zbierze, więcej, większa ilość ludzi, to wiadomo, że to urośnie i pomożemy małymi, przytulnymi gestami e, zwierzętom w schronisku, tak? I pani Norris postanowiła oddać puszkę karmy dla kotów, a bajka. Suchej karmy dla psów. W innych akcjach, w których motywem było nominowanie siebie wzajemnie na Facebooku, były też kwestie wpłacania pieniędzy na konto. Czy w tej akcji jest podobnie? Tak, oczywiście jest to możliwe. My zresztą podczas zbiórki i podczas umieszczania postów będziemy o tym wspominali. Stwierdziliśmy, że kwestia zbiórki jest równie ważna: to znaczy być może będą ludzie, którzy będą chcieli wpłacić pieniądze na schronisko i jak najbardziej to akceptujemy i oczywiście schronisko również. To jest. To jest e, bardzo ważne, ale są tacy, którzy na przykład mają stare dywany, czy, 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 czy chcieliby po prostu kupić produkty. Więc stwierdziliśmy, że będziemy dwojako zbierać. E, jako, że ta akcja jest prowadzona na uniwersytecie, stwierdziliśmy, że może studentom będzie łatwiej po prostu kupić puszkę karmy, e, czy też na przykład makaron, czy ryż, czy też gryzak e, i oddać to do, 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 do kartonu w bibliotekach. Więc e, prowadzimy ją dwutorowo. Ja mam swojego chomiczka, Martyna nie ma, co w takim wypadku? A chciałaby wziąć udział w akcji? E, w takim w tym wypadku rozwiązanie jest jedno i bardzo proste. E, chcemy, o, Poprosimy o wykonanie przytulnego gestu e, lub z motywem zwierzęcym, lub z motywem ludzkim, bo przecież e, motyw, motyw ludzki w akcji jest obecny. My będziemy przytulać ludzi, którzy będą dawali nam te dary, więc e, tutaj poprosimy w takim razie o zdjęcie przytulne e, z drugą osobą. Ja w takim wypadku czekam na nominację. Dobrze. Na od razu Asię. Dziękujemy za spotkanie. Dziękujemy bardzo.